Trzy powstania śląskie i cztery obeliski, a to wszystko na tunelu kolejowym w Rydułtowach. Właśnie tam powstała wyjątkowa, bo jedyna w całym województwie, ale również kraju, ścieżka dydaktyczno-edukacyjna Powstań Śląskich. Podczas oficjalnego otwarcia grupa powstańcza zaatakowała niemiecki posterunek.
Jest taka ścieżka w Rydułtowach, której nie sposób przeoczyć czy ominąć. Do tej pory mieszkańcy Rydułtów traktowali ją jako skrót pomiędzy osiedlem Orłowiec i ulicą Mickiewicza. Dziś skrót ten zyskał całkiem nowe znaczenie. Stał się około 100-metrową ścieżką Powstań Śląskich.
Otwieramy ścieżkę powstańczą, otwieramy ją na Rydułtowskim tunelu, czyli w miejscu, w którym toczyły się walki powstańcze. I jest to nawiązanie do przeszłości.
Dydaktyczno-edukacyjna ścieżka wywołała wzruszenie i przypomniała o tych, którzy walczyli w walkach powstańczych.
Mój starzyk i moja starka to byli powstańcy. Starzyk tu walczył, a starka im warzyła rozmaite zupy, klapsuwa na przykład, bo ona to tak nazywała. I ogromnie się cieszę, że właśnie w ten sposób zagospodarujemy ten brzydki tunel.
Choć prace nad samą ścieżką trwały zaledwie parę miesięcy, to pomysł jej utworzenia narodził się już w 2011 roku. Jak podkreśla Marcin Połomski, urzędnik miejski, ścieżka Powstań Śląskich okazała się najlepszym rozwiązaniem.
Na tunelu rozpoczęły się w Rydułtowach walki powstańcze w 1919 roku. Jak można było popatrzeć na zdjęcie lotnicze tej pierwotnej ścieżki, miała ona trzy załamania, więc wniosek nasuwa się jeden. Trzy powstania śląskie, tunel związane z powstaniami śląskimi, czyli możemy upamiętnić te powstania śląskie.
Ścieżka to jednak nie wszystko. Tworzą ją trzy załamania, w których znajdują się obeliski symbolizujące powstania. Pod każdym betonowym pomnikiem znajduje się również krótka notka historyczna.
Najbardziej słuszne jest stawianie pomnika, ale również obok pomnika informacji na temat wydarzenia historycznego, z którym on się wiąże.
Na ścieżce znajduje się jeszcze czwarta, dodatkowa tablica.
Mamy dużo rydułtowików, którzy brali udział w powstaniach śląskich i aby upamiętnić te osoby, ustawiliśmy także przy ścieżce obelisk.
Ścieżkę poświęcił ksiądz Stanisław Juraszek, proboszcz parafii Matki Bożej Uzdrowienia Chorych w Rydułtowach Orłowcu. W klimat walk powstańczych oprócz obelisków przeniosła zgromadzoną publiczność grupa rekonstrukcyjno-historyczna, która przygotowała krótką, lecz krwawą inscenizację.